No witam, tu Rafał. Eee, tutaj będzie taki temat rury od intercoolera wypadającej. Eee, pewnie już większość z Was się z tym zmierzyła, że uszkadzają się zabezpieczenia w tych rurach. No i ona, tak jak w tym wypadku, o, pod wpływem ciśnienia w intercoolerze, ona się nam wysunie, automatycznie odcina nam moc auto, turbina przestaje pracować, wycierają się. Dokładnie tutaj widzimy takie te zabezpieczenia. No i to zabezpieczenie wtedy już w ogóle praktycznie nie jest skuteczne, bo przeskakuje nam przez to. Ale my mamy na to sposób, mianowicie taki, że yy, zrobimy to bez wymiany tej rury, yy, co jest niekonieczne, bo nieraz się to kończy przeważnie, że a, uszkodzone są te, no trzeba całą rurę wymienić, no bo nic nie zrobimy. Nie, nic nie trzeba, rura jest oczywiście dużo droższa niż zestaw, który zaraz Wam pokażę do zrobienia tego. A oto nasz zestaw. Tutaj jak widzicie zmywacz, pędzelek, bo oczywiście trzeba wymyć najpierw wszystko. Wiertełko, wkręciki i wkrętareczka. No i tyle. I lecimy z tematem sobie. No dobra, słuchajcie, to lecimy z tematem. Pierwsze co, wiadomo, podstawa, czystość. Wszystko sobie myjemy. Żeby po zdjęciu nie naleciało. Ściągamy naszą rurę. Troszkę odmuchamy. Od suszy. Wyciągamy naszą rurę. Też tam w środku. Możemy śmiało wszystko ładnie wymyć ze śmieci. O, zobaczcie, jak tam wszystko tam możemy nalać, nic się nie stanie. Tutaj wszystko. O, wymyjemy, wyczyścimy, odmuchamy znowu. Tylko nie dmuchamy całej mocy, tylko troszkę, żeby nie wdmuchać syfu do środka, do intercoolera, bo jak się nam to dostanie do silnika, komory spalania, to będzie problem. Także wkładamy rurę z powrotem. Zabezpieczenia na razie nie zakładamy. Bierzemy pierwsze z naszych narzędzi. Wiertełko. Yy, możemy, no tu na przykład sobie to zróbmy. O, dziureczkę. Robimy. Następnie zakładamy sobie bita. Bierzemy naszego wkręcika. No i w tym miejscu go wkręcamy. I proszę bardzo, zobaczcie. Trzyma jak diabeł sołtysa. To wytrzyma, auto nie wytrzyma. Także no, mi się wydaje, że to no troszkę może to jest wieśniacki sposób, ale na pewno skuteczny w stu procentach. Także wykręcamy wkręta z powrotem, bo jedno ale. Nie możemy sobie tak po prostu wkręcić wkręta, zostawiamy wszystko, o, nara, jedziemy. Nie. Wyciągamy i co jest? Zobaczcie. Syfy, opiłki. Musimy to wszystko wyczyścić. Wziąć nawet kawałek szmatki, ładnie wszystko wyczyścić, żeby nam tam nic nie było. Żadnych syfów. Ten wkładamy to z powrotem. Ładnie możemy założyć zabezpieczenie. Teraz, które i tak no, nie jest skuteczne, ale jak jest, to jest. No i teraz możemy śmiało naszego wkręcika tam wkręcić. O, zobaczcie. No i gra gitara. Także polecam nawet przyszłościowo, zapobiegawczo zrobić to, bo to jest najczęstsza usterka właśnie w tych autach. No i nie życzyłbym Wam, żeby to Was spotkało w trasie, wypadnięcie takiej rury. Bo samo włożenie nic nie da. Także zapobiegawczo sobie takie coś zróbcie, tam naprawdę nic się nie stanie. Tylko pamiętajcie, czyszczenie, czyszczenie, wyczyścić wszystko ładnie, poskręcać. Śmiało tego wkręta. Na pewno pod wpływem ciśnienia w środku on nam nie wyskoczy, ciśnienie tędy też nie będzie uciekać, chyba że go wykręcimy, no to już będziemy mieli ubytek ciśnienia, ale na pewno to jest tańszy sposób niż wymiana całej rury. Także jeżeli pomogłem, zachęcam do subskrybowania kanału, łapki w górę. Do zobaczenia.